Con los terroristas.
Jak Alien robi swoje ulubione śniadanie? Oto przepis! Haha. Jako iż nie stosuję kremu Nivea, będzie widać wszystkie niedoskonałości mojej skóry. A poza tym wyglądam jak kartofel. Miłego oglądania.
O.
Krowa, krowa nieznana, lubiana. O. <laughs> Porąbany alien, część pierwsza. Backstage, tak zwany za kulisami. Alien gada o krowach. W dzisiejszych czasach krowy mają dość miękkie sutki, gdyż są wymacywane przez miejskich wieśniaków. Tak. Tak. To nie są żarty. To jest poważna sprawa, gdyż krowie może się to podoba, ale w pewnym momencie nie chcielibyście mieć sutków po kolana. W jej przypadku to po kopyta. Tak. Boże, o czym ja gadam? Gdyż jeden z widzów poprosił mnie o to, abym się nie wydzierał. Także dzisiaj będzie cicho, będzie spokojnie, w tle powinno lecieć Radio Maryja. Chyba cię porwało, że ja będę spokojny. Ja spokojny? <laughs> Nie. <laughs> Będę tak dar japę, że Rojo przy mnie wysiądzie. Szykujcie się na Mordor.
Patrzcie, kto w tle był.
Jest creeper, jest, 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 jest. Creeper! O, chodź, creepusiu. Chodź. Chodź, cip, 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 creeperczku.
Ładna skrzynka, ale nic tu nie ma.
Chodź, chodź.
Sadzę.
Chodź, creeperek, chodź. Chodź, chodź, creep. O, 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 o. Dobrze, dobrze, chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie! Nie, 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 nie.
Co?
Zabił mnie prawie creeper, kurczę.
Wygląda.
O?
O!
O?
O!
O?
O!
Co? I?
Patrz.
O?
O!
O!
O! I poszedł.
Dobra, jestem.
O!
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 I co, udało się, Alien?
No nie! Nic się nie stało. Dwa redstone się świecą, z dispenserów nic nie wypadło.
Znowu będzie na YouTubie.
Nie, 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 nie. Minecraft.
I ludzi.
Minecraft. Ja bym ci radził... Kurwa! Nie gram w to! Ja gierka! W dupie mam!
P***ony Minecraft.
Na drugie.
Kto?
Dwa zginęły.
Nie. No co, o czym ty mówisz? A na co lecą?
Na kasę, na kasę.
No sorry. Bonów na paliwo nie mam.
No daj sekundę, no.
Okej. Czekaj, pogłaszczę cię jeszcze.
Daj mi sekundę, sekundę.
Już?
Naprawdę kręci mi się w głowie.
Dobra, powinno być okej, co?
Okej. Możemy iść.
Dobra, to chodź.
Yo, what's up guys? Tu z tej strony Pingwin, Kapitan Alien i Mandzio. Dzisiaj gramy Super Motherfucking Hostile mapa. Bitches.
Tak, mapa, Boże, która to jest mapa? To jest mapa 14.
I Pabel 93 został podpalony, ale sprytnie wskakuje do wody. Pabel, co za taktyka.
I sobie pingwin wchodzi z enchantowanym mieczem.
Pingwin wchodzi. A, pingwin, tak, tak, ty.
Nie, kurwa,
A! <laughs> A ja się wam schowałem. <laughs> A, pedober. Moja pupa.
Ej, dupa, ja nie Jest.
Bijemy miśka! Lej miśka!
A, czyli typowy live Aliena, dobry komentarz.
Go.
Okej.
Nice. O! Nie, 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 zginę, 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 weskin, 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 weskin. O, o, weskin.
Jest gryziony!
Nie, nie, nie!
Uciekam. Fuck.
Ja zginąłem.
Tuszka.
O, ja cię kręcę. Mam jedno żelazo, idę ich przekupić żelazem.
Mój Boże.
A, czyli typowy live Aliena.
Krzywe oczy, duże, rozwarte nozdrza, to tak afrykański styl, żeby więcej powietrza wciągać, prawda? Ale dzisiaj nie o tym. Mianowicie dzisiaj będzie o wnętrznościach, a dokładniej mózgu Mandzia. Moi kochani, troszeczkę się zaskoczyłem. Sam siebie się zaskoczy... Wiadomo, nie? Jak się zaskoczysz, to aż nie możesz mówić, bo tak się zaskakujesz. Uwaga! Mandzio nie ma mózgu! Pusto tutaj! Jezu! Halo! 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 Jak słyszycie, nawet jest echo! Mandzio nie ma mózgu! Eee.